Cześć, dzisiaj będę montować taki uchwyt do biletów parkingowych bądź do jakichś takich biletów autostradowych w samochodzie Golf 4. To jest akurat kupiony oryginalny taki klips mocujący, który występuje w samochodach z Skody, Fabii tam w Octavii, i zaadaptuję go do po prostu Golfa 4. Oczywiście są też takie na popularnym portalu aukcyjnym zamienniki, które tutaj są na klej. Ja to akurat będę montować na śrubkę. Pierwsze co to zdejmujemy sobie tutaj tą uszczelkę, żeby dostać się do słupka. A słupek A jest tutaj na chyba 4, jak się nie mylę, klipsach po całej długości. Ciągniemy go delikatnie do siebie. O, jak widzicie, tutaj mamy raz, dwa, trzy i cztery. Dajemy sobie cały ten słupek na bok. Tu widzicie te wszystkie klipsy mocujące. Teraz co do wysokości, na jakim sobie ten plastik zamontujemy, jest to wasze gdzieś tam indywidualne. Wiem, że on w tych Skodach jest tak gdzieś powiedzmy na takiej wysokości. Nie jest tak całkiem wysoko, nie jest też tak całkiem nisko. Oczywiście możecie też tutaj po prostu na zwykłą taśmę, taką piankową dwustronną sobie to tak tutaj chwycić. Wtedy ten uchwyt pełnia zadanie. Ja sobie po prostu tutaj wywiercę dziurę na to, żeby sobie to wkręcić. Ja sobie to wywiercę wkrętarką, ponieważ to nie trzeba jakiejś dużej siły. Zwykła wkrętarka, malutkie wiertełko, mniejsze delikatnie od naszej śrubki. Tu sobie już zaznaczyłem, gdzie mam wiercić i wiercimy dziurkę. Dobra, mamy tutaj wstępną taką małą dziurkę. Przymierzam sobie teraz moją śrubkę. I teraz wiem, że muszę wziąć delikatnie większe wiertło i nawiercić tą dziurkę. Dobra, i wiertełko trójka idealnie wpasowało się, wkręt wchodzi dość ciasno. Także teraz montuję sobie plasticzek i dokręcam śrubkę. Nasadzam sobie plastik pod tymi wszystkimi przewodami. Delikatnie go naciągam, żeby on był tutaj taki sprężynujący. Idzie ona z oporem. To dobrze, ponieważ nie będzie ona luźna, nie będzie ten uchwyt nam tutaj na każdą stronę się obkręcał. Nie przeszkadza to nam tutaj na przewodach. Jest on w dobrej odległości, ponieważ on sprężynuje. Jeśli go dacie, przykręcicie zbyt bardzo jakby tutaj szyby, wtedy on będzie taki luźny, nie będzie on nam tak dobrze sprężynował jak teraz. Znajdę sobie jakiś papierek i proszę. Wchodzi bez problemu. A teraz jeśli chodzi o montaż naszego całego tutaj słupka, nie będzie to w żaden sposób nam przeszkadzało, nie musimy nic tutaj w słupku wycinać, po prostu wkładamy go sobie od dołu. Najlepiej od góry tutaj sprawdzamy pierwszy klips, żeby on był na równi, dobrze wszedł. I teraz po prostu musimy dopchnąć cały ten słupek. Albo go sobie ręką tutaj wszystkie klipsy uderzyć. Teraz zostało nam tylko uszczelkę osadzić. I tak to wygląda z perspektywy kierowcy. Tutaj mamy ten klips, on jest gdzieś na takiej wysokości, nie przeszkadza on jest przezroczysty. Pokażę Wam jeszcze teraz z drugiej strony. I tak ten klips wygląda z drugiej strony. On jest praktycznie niewidoczny. Także jak widzicie, montaż takiego klipsa to nic trudnego. Możecie sobie kupić nawet taki oryginalny ze Skody na śrubkę, wywiercić sobie dziurkę, potem zamontować go i mamy taki fajny gadżet, który jest jak dla mnie dość, tym bardziej jak ktoś dużo parkuje na parkingach jakichś podziemnych bądź jeździ autostradami, idealny gadżet. Także dziękuję za zobaczenie mojego filmiku, zapraszam na mój kanał do lajkowania i subskrybowania. Na razie.